Witam Państwa w magazynie N B A. Moimi gośćmi dzisiaj są Jakub Wojczyński, Przegląd Sportowy, i Łukasz Cegliński, Gazeta Wyborcza.
Dzień dobry.
A rozpoczynamy tym razem nie od Phoenix Suns, którzy przegrali trzy mecze z rzędu.
Dzień dobry.
Ich walka o play-off staje się coraz, coraz trudniejsza, a o ich głównych rywalach, czyli Memphis Grizzlies. Grizzlies na ósmym miejscu, powygrywali w tym sezonie z Dallas, San Antonio, z Chicago, z Lakersami dwukrotnie. No i chyba wydaje się, że w tej walce bezpośredniej z Phoenix to oni są na, na tej lepszej pozycji.
No Phoenix Suns w ostatnich tygodniach gonią różne drużyny, bo najpierw było to Portland Trail Blazers na ósmej pozycji, y, potem przez moment Utah Jazz, wydawało się, że być może po transferze y, Carmelo Anthony'ego Denver Nuggets będą tym zespołem, który trzeba złapać, a tu z perspektywy Suns wygląda na to, że Grizzlies są najważniej, najważniejszym rywalem. A, a ciekawe, że gdyby spojrzeć na Memphis Grizzlies w perspektywie ostatnich trzech lat, od słynnego transferu wymieniło Memphis Gasola za kijek, czyli, czyli ten, ta wymiana z lutego dwa tysiące ósmego roku, no wydaje się, że ten zespół, wszystkie decyzje są takie dosyć toksyczne, bo, bo tam abstrahując od tego, że za Gasola praktycznie nic nie dostano w tamtym momencie, no to y, Hasheem Thabeet wybrany w drafcie, transfer Allena Iversona, transfer Zacha Randolpha, y, posiadanie w składzie mm, O J'a Mayo czy, czy Darrella Arthura, no to są wszystko zawodnicy, którzy w przeszłości budzili jakieś kontrowersje niekoniecznie związane z koszykówką, mieli problemy poza boiskiem. A tu okazuje się, że nagle ta drużyna potrafi grać bardzo dobrze i nie ma gwiazd w skali ligi, ale ma grupę solidnych graczy na, na wszystkich pozycjach, którzy okazuje się bardzo dobrze bronią, bo, bo być może nie jest to taka obrona, którą kojarzymy z Boston Celtics, zorganizowana, podkoszowa, cały system defensywny, ale jednak bardzo aktywna na obwodzie, bo Memphis są najlepiej przechwytującą drużyną i drużyną, która wymusza najwięcej strat w lidze. Mike Conley, O J Mayo, Rudy Gay, Tony Allen, Shane Battier to są wszystko gracze aktywni na obwodzie, gdzieś tam wkładają te swoje długie ręce, wyłuskują piłki, z tego idą kontrataki. No Memphis znalazło jakąś swoją niszę, w tym jest bardzo dobre, a Zach Randolph i Marc Gasol pod koszem spisują się solidnie. Także no rzeczywiście należy ich postrzegać jako objawienie tego sezonu i niespodziankę, bo przyznam się, że nie liczyłem, że oni będą w tej wyrównanej strefie śred-, średniaków w konferencji zachodniej na ósmym miejscu w, w tym momencie w tabeli.
Ja muszę się zgodzić z Łukaszem, też jestem zaskoczony, że są w ósemce. No przed, przed sezonem czytałem taką zapowiedź na portalu Polski Kosz, jeden z artykułów i, i tam było napisane, że tym razem to Memphis już nie będzie poza ósemką, teraz wejdzie do, do play-off. Uśmiechnąłem się pod nosem, bo myślałem, że to jakby to serce kibica tak nakazuje, ale tak się okazuje, że ta drużyna pod okiem trenera Hollinsa poczyni, poczyniła postępy.
Może nie zgodzę się do końca, że nie ma gwiazd w skali ligi, no ma zawodników, którzy takimi, zawodni- takimi gwiazdami mogą być. Rudy Gay no to jest być może w czołowej dziesiątce, no na pewno w czołowej dziesiątce niskich skrzydłowych, zawodnik, który dwadzieścia punktów ma na mecz i w zasadzie no to jest trochę niedoceniany gracz, a potrafi, nie wiem, błysnąć i, i w całym meczu, i pojedynczym akcjom, jak na przykład pamiętny buzzer beater nad LeBronem Jamesem. No i jest ten Zach Randolph, który, który był wcześniej wyśmiewany w poprzednich klubach, no, raczej, raczej był obiektem żartów, nikt nie traktował go, nie traktował go poważnie, a tutaj nagle stał się też czołowym, silnym skrzydłowym ligi. W zasadzie no, trudno zrozumieć, dlaczego nie było go w meczu gwiazd w tym roku, no, yy, bo też yy, zasługiwał na to. No i w, trzeba docenić Memphis Grizzlies też za to, że nawet jeżeli ich podstawowi gracze yy, są aktualnie kontuzjowani, niedostępni, to oni sobie jakoś z tym radzą. Teraz Rudy Gay ma, ma problem zdrowotny, nie ma go od dłuższego czasu, a no właśnie, a Grizzlies mają dodatni bilans w tym okresie.
A oni wygrali z czołówką.
Chociaż też nie, nie, zależy, nie należy zapominać o tym, że sprowadzili Shane'a Battiera, który yy, być może nie zastąpi Rudy'ego Gaya w każdym elemencie, no ale jednak robi tam mnóstwo dobrych, yy, drobnych rzeczy. A jeżeli Gay wróci na play-off, no to to będzie duet, yy, no wspaniały duet na, na pozycji niskiego skrzydłowego, znakomicie się uzupełniający.
Można trochę wybiec w przyszłość i zastanowić się, co Grizzlies mogą ugrać w play-off. W starciu czy to Spurs, Lakers czy, czy Mavericks nie będą faworytem. A pytanie, co mogą zdziałać? No, mają y, kilku doświadczonych graczy, to chyba nie wymieniliśmy Tony'ego Allena, a, a ten koszykarz wyrasta na takiego, na takiego, na takie spoiwo tego zespołu, bo jest doświadczony, bo ma już doświadczenie w play-off, grał w bardzo dobrej drużynie Boston Celtics i rzeczywiście jego rola w tym, w tej drużynie jest znaczna, bo jest tym dobrym obrońcą, który potrafi zatrzymywać strzelców, na przykład Kobe Bryanta. No to jest taki gracz, on i Shane Battier na tą pozycję, który, który może być problemem. I też y, wspomniałeś tutaj trenera Hollinsa. Y, warto o nim parę słów wspomnieć, bo czasami no, znamy trenerów z pierwszych stron gazet, takich najważniejszych, a tu okazuje się, że Hollins, no niby, niby nikt, ale jednak mistrz N B A z Portland Trail Blazers w siedemdziesiątym siódmym roku, jednak dwukrotnie wybierany do czołowej piątki obrońców. Asystentów ma Johnny'ego Davisa i Henry'ego Bibby'ego, którzy też byli mistrzami, czy to w Portland, czy to jak, jak Bibby w U C L A u John, Johnny'ego Woodena. Także to jest klasowy, klasowy sztab szkoleniowy, który być może jakieś, jakieś pułapki znajdzie na tych faworytów, no ale no nie spodziewam się mimo wszystko, żeby Grizzlies aż taką furorę zrobili i awansowali do półfinału konferencji zachodniej.